W tej chwili Wszechświat szepta do ciebie tajemnicę. Podczas gdy płyniemy przez prądy istnienia, spotykamy różne dusze i tworzymy unikalne więzi. Niektóre z tych połączeń wydają się magiczne, jakby były splątane przez przeznaczenie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy w tym wszystkim jest jakiś większy cel? Wszechświat jest tutaj, aby cię prowadzić, oferując wskazówki, które pomogą ci odkryć sekrety twojej podróży. Wszechświat próbuje ci coś wyjaśnić o miłości w twoim życiu. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się myśleć o kimś i nagle zobaczyć oznaki, które wydają się wskazywać na tę osobę? Szukasz boskiego znaku miłości. Oboje jesteście związani z wyższą siłą, a boskość może komunikować się z tobą na różne sposoby. Wszechświat mówi ci, że może to przyjść w formie intensywnego uczucia, wskazówki lub wiadomości od kogoś, komu ufasz. Jeśli Wszechświat mówi ci, że ktoś otrzymuje znak o tobie, może to oznaczać, że czują głębokie połączenie z tobą. Może ostatnio dużo o tobie myśleli i czują potrzebę nawiązania z tobą kontaktu. Wszechświat mówi ci, że ty również czujesz to samo i że może być dobrym pomysłem, aby spróbować i zobaczyć, dokąd może prowadzić to połączenie. Wszechświat mówi ci również, że ta osoba będzie cię kochać całym sercem. Miłość jest potężną siłą, która może łączyć ludzi i tworzyć więź, która trwa całe życie. Są gotowi dać ci wszystko i zobowiązani do sprawienia, aby związek działał. Wszechświat mówi ci, że taka miłość jest rzadka i skoro ją znalazłeś, powinieneś ją cenić i pielęgnować. Pozwala ci wiedzieć, że ich uczucia do ciebie są prawdziwe. Będą się starać spędzać z tobą czas, słuchać cię i wspierać cię. Wszechświat mówi ci, że skoro ty również czujesz to samo wobec nich, powinieneś im o tym powiedzieć. Wszechświat mówi ci również, że ta osoba będzie dla ciebie idealnym partnerem. Ignorują twoje wady i skupiają się na twoich pozytywnych cechach. Wszechświat mówi ci, że mają z tobą silne i pocieszające połączenie. Wszechświat daje ci do zrozumienia, że jeśli oboje będziecie gotowi do współpracy i otwartej komunikacji, pokonacie wszelkie wyzwania, które pojawią się na waszej drodze.
Ponadto, Wszechświat mówi ci, że oboje bardzo dobrze do siebie pasujecie. Będziecie na tej samej stronie, jeśli chodzi o wasze cele, wartości i priorytety. Wszechświat mówi ci, że oboje dzielą podobne spojrzenie na życie i są gotowi wspierać się nawzajem w realizacji swoich marzeń. Tego rodzaju oświecenie może stworzyć solidne podstawy dla zdrowego i satysfakcjonującego związku. Mówi ci również, że twoje życie będzie zakorzenione w modlitwach i głębokiej miłości. Oboje STWORZYCIE związek oparty na miłości, zaufaniu i niezwykłym szacunku. Wszechświat mówi ci, że miłość, w którą masz zamiar się zaangażować, jest czymś, co warto cenić i pielęgnować. Wszechświat mówi ci, że twój związek jest nowym związkiem i powinieneś podchodzić do niego ostrożnie i docenić cenny dar, jakim jest. Wszechświat prosi cię, abyś przyjął całą miłość, która do ciebie nadchodzi, i był gotowy na to, co zostanie ci przesłane przez boskość. Wszechświat mówi ci, że powinieneś być otwarty na odpowiedzialność i ufać Wszechświatowi, że cię poprowadzi. Tak więc, gromadź całą miłość i łaski i bądź gotowy do osiągnięcia wspaniałych świąt i niesamowitego oddania. Wpisz: jestem gotowy do zgłoszenia wielkich poparcia. Jaki to cudowny moment boskiego połączenia, który dzielimy tutaj na kanale Wiadomość od Anioła dla Ciebie. Mam nadzieję, że każde słowo dotknęło Twojego serca i że znalazłeś inspirację i pocieszenie w naszych wiadomościach o miłości i nadziei. Pamiętaj zawsze, że nie jesteś sam na tej drodze i że jest wyższa siła, która dba o Ciebie na każdym kroku. Niech te słowa rezonują w Twojej duszy, przynosząc pokój i pocieszenie w chwilach próby. Teraz nadszedł czas, aby zabrać tę płomień wiary i miłości do świata, rozprzestrzeniając go dla tych, którzy go najbardziej potrzebują. Udostępnij te wiadomości swoim bliskim, przynieś światło tym, którzy są w ciemności.